Czas przygotować przyczepę do wyjazdu. Już zdjąłem pokrowiec. Do roboty. Ale najpierw woda. Trzeba zobaczyć, czy czasami mróz nie rozrabiał, czy wszędzie woda zleciała. Oczywiście tak. Boiler się zalewa i patrzymy, czy jest suchutko. Do mistrzyni pakowania, proszę.
Nie mam siły. A pojechaliśmy po marchewkę.
Dzień dobry, dzień dobry. Po miesiącu siedzenia w domu, po zmianie wszystkich planów dotyczących z wyjazdami, między innymi Mikołajki i tak dalej, czas przygotować przyczepę do wyjazdu. Już zdjąłem pokrowiec, włączyłem ogrzewanie. Mamy w tej chwili 11 w środku, 2 na zewnątrz. Właśnie przestało padać. Przyczepa miała pospuszczoną wodę, więc musimy wszystko pozalewać, posprawdzać, czy czasami mróz bałaganu nie narobił. I przygotowujemy się do wyjazdu na Sylwestra. Wyjeżdżamy jutro. Mamy końcówkę grudnia, wyjeżdżamy jutro, jedziemy na 4 dni. Jak już na Instagramie daliśmy znać, jedziemy do Warki na kemping nad Pilicą. Tam spotykamy się z Pauliną i Darkiem z naszego karawaningu. I oczywiście, jeżeli uda nam się wypuścić ten odcinek jeszcze przed Sylwestrem. Kto nie ma planów, zapraszamy. Kemping duży. Planujemy z właścicielem pogadać, żeby zorganizować tam ognisko pod wiatą. No i tak chcemy sobie spędzić Sylwestra. Więc jeżeli ktoś nie ma planów, haczyć przyczepę, odpalać kamperę i zapraszamy. A póki co musimy wszystko przygotować. Niech się trochę nagrzeje, bo zimno jak cholera. Zaraz się wezmę za zalewanie układu wodą, do zbiornika naleję wody. Temperatura jest na plusie, więc spokojnie, przez noc jeszcze wytrzyma, jutro chcemy ruszać. Także do dzieła. Zapraszam ze mną. Założyłem już kratki zimowe na lodówkę i patrząc na to, że jest 2 stopnie, ok, przydałyby się, ale jedziemy do Warki, a w Warce na weekend zapowiadają 10. Więc wszystko mówi, czyli producent nawet klapek i lodówki mówi o tym, że te osłony lodówki powinno się stosować, kiedy temperatura spada poniżej 5 w plusie.
Póki co musimy jeszcze założyć drugą butlę z gazem, bo tą, którą mamy, to już ją używaliśmy chwilę, a 4 dni grzania będą, więc do dzieła, do roboty. Ale najpierw woda. Trzeba zobaczyć, czy czasami mróz nie rozrabiał, czy wszędzie woda zleciała. Oczywiście pospuszczaliśmy ją w odpowiednim czasie, ale trzeba zobaczyć, czy czasami gdzieś coś... Różnie bywa, wiecie jak jest. Także bierzemy się za zalewanie wody. Tak ją, słuchajcie, ustawiłem blisko płotu, że nie mogłem podłączyć węża. Za blisko. Dobra, idziemy patrzeć. Krany podkręcane. Pozamykamy na razie. Zostawimy tylko w kuchni. Boiler się zalewa. I patrzymy, czy jest suchutko. Na razie nic tu nie widać. Chyba będzie dobrze. Ale obserwujemy. Się to zamyka, więc muszę to tak o. Chwilę zejdzie, bo cały boiler musi się napełnić.
Dobra, ciepło idzie. Zimno też. Dobra, słuchajcie. Wszystko odpowietrzone, układ odpowietrzony. Szukam latareczki. I mam latareczkę. I zobaczymy, czy tutaj jest wszystko ok, czy nigdzie nic nie cieknie. Oby nie. Oby kurczę nie. Oj, przydałoby się chyba odkurzyć tu. Nie, no tu jest kurczę wszystko chyba sucho. Jeszcze włączyłem grzanie wody, więc poczekamy chwilę, niech się woda zagrzeje w bojlerze. No i co? Pościele, ubrania. Chcemy zapakować tak wszystko. Zaraz Ania wróci z pracy, więc popakujemy co nieco. Pościele i tak dalej. Chcemy mieć wszystko przygotowane. Muszę włożyć koło zapasowe, drugą butlę gazową, więc jeszcze mamy troszeczkę do roboty. Tak, żeby jutro tylko, jak Ania wróci z pracy, zrobić zakupy, haczyć przyczepę i jechać. Taki jest plan. Nie mogę się doczekać, aż wyjedziemy. No dobra, także przyczepa ogarnięta. Miesiąc stała. Na Mikołajki nie pojechaliśmy, bo Kubuś tak zachorował, że się nie dało. Miał taką gorączkę. I tak naprawdę od Mierzei Wiślanej siedzieliśmy w domu. No i tak wszyscy po kolei. Więc teraz, skoro już są wszyscy zdrowi, czas ruszać. Także do później. Dobra, ciśnienie w kołach sprawdzone. Myślę, że już mamy prawie wszystko. Biorę jeszcze podłogę. Biorę stopnie nasze, żeby te wyższe. Bierzemy też podłogę ze względu na to, że prawdopodobnie rozłożymy ścianki do markizy. Także pakowania ciąg dalszy. Słuchajcie, muszę dziś jeszcze przygotować miejsce, bo chcemy zabrać ze sobą Thermomixa. Żebyśmy nie musieli w garach stać na Sylwestra. Oj, chyba będę musiał worek zmienić do tego.
Dobra, bierzemy, słuchajcie, te stopnie, bo ten mnie strasznie irytuje, on lata wszędzie. Nawet wiatr go zabiera pod przyczepę. Dobra, co jeszcze? Odłączymy prąd, zwiniemy kabel. No i jeszcze nam zakupy zostały. No dobra. Pakujemy. Do mistrzyni pakowania, proszę.
Nie mam siły. Osoby ciężko pracujące jak ja mają czas na odpoczynek teraz.
A nasze dzieci robią bajzel tylko i wyłącznie przed samym wyjazdem. No tak, też jedziecie. No też jedziecie, tak. Dzień dobry.
Wy jeszcze nie.
Pakujemy dalej.
Proszę, proszę. A pojechaliśmy po marchewkę. Jakiś koszmar, dramat i masakra. Z torbami pójdziemy.
O Jezus. Weź to tylko przełóż dalej.
O ja pierniczę. A po co ci to?
Ciapy. Ja pierdzielę, ile to waży. Wypadł. Już, ciapy.
O czemu?
Ty to jesteś jednak durnowaty.
O, tu mamy zupkę.
I kisielki. Otwórz mi tą szafeczkę. Dzień dobry.
Spakowani?
Nie.
Prawie.
Ja nie chcę jechać dzisiaj.
Jeszcze ciuchy.
O, Michał chce, ja nie chcę. Ja chcę rano.
Ania chce rano, ale chcemy jechać.
Ja chcę rano.
Ja chcę jechać dzisiaj. I spać po drodze.
Ja wiem. Ty jedź, ja was dogonię.
Dobra. Widzimy się już, jak wyjedziemy.
Jeszcze mamy 100 tysięcy rzeczy do spakowania.